Minut nie potrafi zdobyć gola. Lechia też długo pracowała na trafienie przy Traugutta w 75 minucie. Świetnie rozpędził się od lewej strony do środka boiska. Piotr Wisniewski strzelił prostym podbiciem, ale jeszcze wydaje mi się, że tak rzucił okiem, gdzie będzie największa szansa na pokonanie Norberta Witkowskiego i swego celu dopiął.
Trybuny tutaj oszalały, radość była pełna. No i ten stały fragment gry, o którym mówiliśmy, to wywalczył go Łukasz Surma
Tak dziwnie mur był ustawiony, bo wydaje mi się, że piłka tak ominęła zawodników.
i przeszła przez środek muru. Też mam takie wrażenie i trafiła w słupek. Myślę, że się tak nie skoncentrowaliśmy, jak była kamera pokazywała za bramki.
Finisz Pawła Buzały koncertowy. Bardzo dużo zrobił dla Pawła Buzały kolega z drużyny Maciej Rogalski. Podskoczył, podwinął nogi, przyciągnął je do klatki piersiowej i to spowodowało, że Norbert Witkowski, zasłonięty jeszcze przez Michała Łabęckiego, miał ograniczone pole manewru i ograniczony czas na reakcję. 90. minuta, a właściwie już czas doliczony, 95. 5 dorzucił do regulaminowego czasu gry sędzia Marcin Borski. Przemysław Trytko, rezerwowy Arki, zdobywa honorowego gola na stadionie w Gdańsku. Tam był taki mały konflikt. Przemysław Trytko został ukarany żółtą kartką za wyrywanie piłki z rąk Jacka Manuszewskiego. Wydaje mi się, że i Manuszewski za niesportowe zachowanie też mógł zostać tak w cudzysłowie doceniony przez sędziego Borskiego. Akurat Jackowi Manuszewskiemu się upiekło. Co doświadczenie, to doświadczenie. Strzały Arki, skuteczność 100% po pierwszej połowie. Trzy uderzenia, które wędrowały w światło bramki. W tej drugiej części meczu już nie było tak kolorowo, ale o 5 prób więcej podjęli podopieczni Marka Chojnackiego. Analogiczna statystyka dotycząca